Stan zero w Ho'oponopono, czyli proces tworzenia. Jak się ma właśnie ten stan zero do procesu tworzenia? Co na ten temat mówił doktor Ikalakeala Hew Len? Cześć, jestem Kinga Paulina, witam Ciebie na moim kanale, w tej przestrzeni, w której dzielę się moim doświadczeniem z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji, uzdrawiania, uzdrawiania nas samych, bo tak naprawdę gdy my uzdrowimy siebie, to uzdrawia się nasza rzeczywistość. Zaczynamy inaczej postrzegać siebie, zaczynamy inaczej postrzegać wszystko, co nas otacza i co najważniejsze, wchodzimy właśnie w stan zero. I dzisiaj chcę powiedzieć jeszcze więcej na temat tego stanu zero, bo przyznam się Wam, że ja zaczynając moją podróż prawie osiem miesięcy temu, końcem sierpnia z Ho'oponopono, ja jeszcze na tamten moment nie rozumiałam tego stanu zero. Ja potrzebowałam narzędzia, które pomoże mi wyjść z sytuacji życiowej, w której znajdowałam się. I z jakiegoś powodu, oczywiście nic nie dzieje się bez powodu, przyszła do mnie ta inspiracja, to natchnienie, boskie natchnienie, że tym narzędziem będzie właśnie Ho'oponopono. Ja po prostu zaczęłam prawie osiem miesięcy temu recytować codziennie, praktycznie cały czas: przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Niedawno dołożyłam kocham siebie. Słuchajcie. No i co się zaczęło dziać? Zaczęłam obserwować po prostu różne rzeczy. Zaczęły pojawiać się u mnie jakieś scenki rodzajowe, tak? Zaczęły wychodzić emocje, bardzo silne emocje, bo to był moment, gdzie ja wreszcie pozwoliłam sobie na to, żeby poczuć to, na co nie pozwalałam sobie przez całe życie. A pozwoliło mi na to Ho'oponopono. Więc ja w tamtym momencie i przez pierwsze miesiące ja w ogóle nie myślałam o stanie zero, prawda? Ja myślałam bardziej o tym, żeby uzdrowić te wspomnienia, które po prostu natarczywie em, wróciły do mojego życia. E, ja praktycznie co noc, co noc, słuchajcie, budziłam się, nie mogłam zasnąć. E, był to stan niefajny, dlatego że budziłam się w strachu, w takim przerażeniu. I to nie było normalne, bo ja wiedziałam, że tak wcześniej nie miałam, prawda? A to wszystko było związane właśnie z tymi pewnymi rzeczami, które zadziały się we mnie, czy bardziej z tymi e, wspomnieniami, błędnymi wspomnieniami, e, które przechowywałam w mojej podświadomości i nagle one zaczęły surface, czyli wypływać i po prostu nie umiałam sobie z nimi poradzić. No i właśnie w tamtym momencie przychodzi do mnie Ho'oponopono, rozpoczynam praktykę.
Widzę, jak zaczyna się dziać zmiana, obserwuję to, tak? Jest to zmiana powolna, ale tak jak powiedziałam, ja nie myślę w ogóle o stanie zero. I ten stan zero to moje y, nagłe takie ocknięcie i otworzenie na stan zero, czyli właśnie stan tworzenia, kreowania. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, my cały czas kreujemy, tak? Tylko albo kreujemy właśnie z poziomu naszych błędnych, bolesnych wspomnień, albo kreujemy z tej boskiej inspiracji ze stanu zero. Ja na ten stan zero dopiero byłam gotowa otworzyć się w lutym tego roku, tak? Czyli po pięciu, sześciu miesiącach z Ho'oponopono. I dzisiaj właśnie powiem troszkę więcej o stanie zero. Chcę zacytować tutaj y, doktora Hew Len, który, jak pamiętamy, zasłynął z tego, że dzięki, przez Ho'oponopono, pracując z Ho'oponopono, uzdrowił cały y, oddział psychiatrycznie chorych przestępców w jednym ze szpitali stanowych na Hawajach. I doktor Hew Len mówił coś takiego. Tylko wtedy, gdy wasz umysł osiąga stan zerowy, może dojść do prawdziwego tworzenia, które nazywam inspiracją. W języku hawajskim inspirować tłumaczymy jako ha. Jeżeli ktoś z Was kiedykolwiek był na Hawajach i słyszał słowo ha, oznaczało ono inspirację. Wai to woda, a ai, czyli i, to boska moc. Zatem samo słowo Hawaii, Hawaje, to oddech i woda boskiej mocy. Już samo słowo uruchamia proces oczyszczania. No właśnie. I słuchajcie, tak jak tutaj właśnie doktor Hew Len powiedział, tylko gdy nasz umysł osiąga stan zerowy, może dojść do prawdziwego procesu tworzenia. I dokładnie tak jest. Ja na stan zerowy dopiero byłam gotowa po pięciu, prawie sześciu miesiącach praktyki z Ho'oponopono. I co zaobserwowałam? Zaobserwowałam, że nagle przychodzą do mnie pomysły, przychodzi ta inspiracja, boska inspiracja rzeczy, o których ja wcześniej w ogóle bym nie pomyślała, bo, uwaga, moje bolesne wspomnienia, moje błędne myśli, przekonania, programy niesione przez to wewnętrzne dziecko unihipili nie pozwalały mi na to, żeby w ogóle wyjść spoza takiego jakby boksa, z takiego pudła. I dopiero ten stan zero, osiągnięcie stanu zero poprzez, w moim przypadku, po prostu powtarzanie przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię, kocham siebie, Otworzyło mnie na stan zero. I ten stan zero to jest niesamowity stan błogości. Ja to tak odczułam, ja tego tak doświadczyłam, gdzie mamy wrażenie, ja mam wrażenie, że jestem połączona ze wszystkim i wszystkimi. Jest to niesamowite, bo to jest też taki stan y, po prostu błogości, gdzie czuję, że wszystko płynie. Ja po prostu jestem, ja jestem, wszystko płynie. I co najważniejsze, wtedy przychodzi właśnie ta inspiracja, ta boska inspiracja, czyli na przykład e, zadzwoń do tej osoby, stwórz taki produkt, e, zrób taką kampanię marketingową. Różne te rzeczy, słuchajcie, przychodzą do mnie wtedy. Ja je robię. I co się okazuje? Ja je robię bez żadnego wysiłku. Po prostu to się zadziewa. Po prostu się zadziewa. I tak jak ja kiedyś musiałabym myśleć, głowić się, co zrobić, co jeszcze wymyślić, jak, gdzie, kiedy. W ogóle doradzałabym się miliona ludzi, tak, moich mentorów, mojego głównego mentora. Tak w stanie zero, po prostu ja jestem. I ta inspiracja przychodzi. I tutaj chcę powiedzieć właśnie o jeszcze bardzo ważnej rzeczy, o której wspomina doktor Hew Len. Musicie zrozumieć, że umysł może służyć tylko jednemu z dwóch panów naraz. Albo będzie służył myślom, które przez niego przepływają, albo inspiracji. Te pierwsze nazywamy wspomnieniami. I to jest niesamowite, dlatego że gdy ja pierwszy raz przeczytałam książkę yy, Zero Ograniczeń doktora Joe Vitale, słuchajcie, ja nie zwróciłam na to uwagi. Po prostu przeczytałam tak i nie zwróciłam na to uwagi. Dopiero za kolejnym, którymś kolejnym razem, gdy wróciłam do książki i zaczęłam ją nie czytać, ale studiować, zobaczyłam, co tu jest tak naprawdę napisane. I od razu, słuchajcie, te słowa skojarzyły mi się z Ewangelią Mateusza, werset sześć dwadzieścia cztery, gdzie napisane jest, że nie będziesz służył dwóm bogom, nie będziesz służył Bogu i mamonie. Ta interpretacja jest em, taka, jaka jest, tak? Bo tam mamona interpretowana jest jako pieniądze przez niektórych, em, ale słuchajcie, niesamowite jest to, że ja czytając właśnie to, co mówi tutaj doktor Hew Len, czyli musicie zrozumieć, że umysł może służyć tylko jednemu z dwóch panów naraz. Ja od razu pomyślałam o tym wersecie biblijnym, prawda?
Nie chcę tutaj wchodzić w to, czy Ho'oponopono ma coś wspólnego z Biblią, to nie o tym na razie, ale właśnie chcę powiedzieć o tym, jak ważny jest ten stan zero, jak ważne jest to, co tutaj jest powiedziane. Czyli my albo służymy myślom, nasz umysł albo służy myślom, czyli tym programom, bolesnym wspomnieniom, błędnym wspomnieniom, odgrywanym non-stop, tak jak Katarynka, albo inspiracji. Ale inspiracji będzie służył dopiero, gdy my właśnie sobie na to pozwolimy, gdy otworzymy się na to. I to jest bardzo ciekawe. W moim przypadku, słuchajcie, ja teraz to widzę po prawie ośmiu miesiącach, że zajęło mi pięć, prawie sześć miesięcy dojście do stanu zero. Ja wcześniej o tym nie myślałam, jakby nie rozumiałam tego, dlatego też nie szukałam informacji i dlatego też, gdy pierwszy raz przeczytałam książkę, w ogóle nie zwróciłam na to uwagi. Ale to jest tak niesamowicie ważne, czyli nasz umysł jest tak potężnym narzędziem. I teraz od nas zależy, czy ten umysł będzie służył tym naszym błędnym wspomnieniom powtarzanym, czy inspiracji. Oczywiście decyzja jest Twoja. Jestem bardzo ciekawa, co obserwujesz właśnie w swojej podróży z Ho'oponopono. Jak to wygląda, czy doświadczasz, doświadczyłaś tego stanu zero, tej błogości, czyli tej inspiracji, gdzie po prostu przychodzi do nas jakaś myśl, ta inspiracja, my wprawiamy ją w działanie, przekładamy na działanie i wszystko idzie po prostu tak. Wszystko płynie bez żadnego wysiłku i zastanawiamy się, jak to jest możliwe, prawda? To tak jakby taka boska układanka, po prostu te puzzle same ze sobą się łączyły. Jestem bardzo ciekawa, więc zapraszam Was do komentowania. Yy, dziękuję Wam za Wasz czas dziś, dziękuję za to, że jesteście. Gdy chcecie, jeżeli chcecie znaleźć więcej ćwiczeń, tak, yy, do tego, aby poznać siebie, aby zrobić introspekcję i zacząć transformację, transformację taką jak ta poczwarka, która przemienia się w motyla, to siedem kroków do realizacji marzeń, to jest to narzędzie, które pomoże Tobie, tak? Ale tylko i wyłącznie, jeżeli sobie na to pozwolisz i jak zwykle nie wierz mi na słowo, tylko po prostu wypróbuj sama. Także jeszcze raz dziękuję Wam, dziękuję za to, że jesteś, kocham Ciebie i do zobaczenia.